Talkshop. Angielski w biznesie. Odcinek sto osiemdziesiąty ósmy. Czy Twój sposób myślenia sabotuje naukę angielskiego? Fixed Mindset versus Growth Mindset.
You are what you think you are.
Hi there, it's Karolina from A S A P Speak and Play. Witam Cię w kolejnym odcinku Talkshop, podcastu o angielskim w biznesie, ale nie tylko. Dziś temat, który może totalnie zmienić sposób, w jaki uczysz się angielskiego. Czyli czy Twój sposób myślenia pomaga Ci, czy Cię sabotuje? Będzie o fixed mindset i growth mindset, czyli o tym, jak nasze przekonania wpływają na to, czy w ogóle dajemy sobie szansę na postęp. Are you ready? Let's do this. Czym jest fixed mindset i growth mindset? Zacznijmy od małego eksperymentu myślowego. Wyobraź sobie taką sytuację. Dostajesz szansę na awans w pracy, ale wiąże się to z koniecznością prowadzenia prezentacji po angielsku dla międzynarodowego zespołu. Co myślisz w pierwszej chwili? Opcja A. Ojej, prezentacja po angielsku to ponad moje siły. Mój angielski jest za słaby. Zawsze byłam słaba z angielskiego. Na pewno będę dukać i się skompromituję. Wszyscy mówią lepiej ode mnie. Lepiej od razu odrzucić tę propozycję, żeby uniknąć wstydu. Opcja B. Prezentacja po angielsku? Wow, to jest wyzwanie dla mnie. Czuję lekki stres, bo wiem, że muszę się podszkolić, ale to świetna okazja, żeby podciągnąć mój angielski i się zmotywować do działania. Poszukam kursu, poćwiczę gotowe zwroty i przygotuję się i dam z siebie wszystko. Która opcja jest Ci bliższa? Ta pierwsza, pełna obaw i rezygnacji? Czy ta druga, nastawiona na działanie i rozwój? To właśnie jest esencja dzisiejszego tematu Fixed Mindset kontra Growth Mindset. Osoby z nastawieniem Fixed Mindset, czyli nastawieniem stałym, niezmiennym, wierzą, że ich inteligencja, talenty, a także zdolności językowe są stałe i niezmienne. Uważają, że albo masz talent do języków, albo go nie masz. To powoduje, że unika się zmiany czegokolwiek, wychodzenia ze strefy komfortu i podejmowania wyzwań, bo porażka jest postrzegana jako dowód na brak zdolności. Komplementy natomiast przyjmuje się jako potwierdzenie wrodzonych talentów, a krytykę jako atak.
Przykład z życia. Zawsze miałam złe oceny z angielskiego w szkole, więc to oznacza, że nie potrafię się go nauczyć. Albo nigdy nie nauczę się angielskiego, zwyczajnie nie mam talentu. Takie słowa możesz usłyszeć od osoby, która ma właśnie fixed mindset. Z kolei osoby z growth mindset, czyli nastawieniem na rozwój, wierzą, że ich inteligencja, nastawienie i zdolności mogą być rozwijane, zmieniane poprzez wysiłek, ciężką pracę i naukę. Porażki traktują jako okazję do nauki, a wyzwania jako szansę na rozwój. Krytykę widzą jako cenną informację zwrotną, a sukcesy innych jako inspirację. Popełniłam błąd w tej prezentacji po angielsku. Okej, akceptuję to. Teraz wiem, na czym muszę się skupić, żeby następnym razem było lepiej. To jest właśnie growth mindset. Spójrzmy teraz na cztery popularne pułapki fixed mindset, aby zyskać większą świadomość. Pułapka numer jeden. Strach przed popełnianiem błędów. To chyba największa zmora. Boimy się mówić, bo boimy się, że popełnimy błąd i ktoś nas oceni, wyśmieje. Może nawet miałeś już takie doświadczenie. Wolimy milczeć, niż zaryzykować. Jeden z moich uczniów opowiadał mi, jak kiedyś na początku swojej drogi z angielskim unikał rozmów w restauracji, bo bał się, że pomyli fork z knife. Dziś wie, że nawet jeśli się pomyli, to najwyżej obsługa go poprawi, a on się nauczy. Wtedy jednak paraliżował go strach przed błędem. Pułapka numer dwa. Porównywanie się do innych. Nikt nie mówi gorzej ode mnie. Oni tak płynnie mówią, a ja nigdy nie będę taka dobra. Czy znane są ci takie słowa? Porównywanie się, zwłaszcza do osób, które uczyły się języka od dziecka lub pracują w międzynarodowej korporacji od lat i prowadzą szkolenia po angielsku, czyli mają ciągłą praktykę, jest destrukcyjne. Zapominamy, że każdy ma swoją drogę i swoje tempo. Wskazując ci ten problem, nie chcę ci powiedzieć, że to jest łatwe, że praca nad swoimi przekonaniami jest prosta. Wcale nie, ale jest możliwa. Ja też czasem łapię się na porównaniu z innymi, na przykład gdy wchodzę na czat głosowy, aby porozmawiać z innymi po chińsku i spotykam osoby z Wietnamu, które mówią świetnie i do tego jeszcze ściemniają, że uczą się od kilku miesięcy. A ja uczę się ponad cztery lata i mówię słabiej od nich.
I przez chwilę czuję te ukłucie mojego ego, które próbuje mnie przekonać, że jestem gorsza. Ale po chwili zdaję sobie z tego sprawę i mówię sobie, że przecież ja mam inną drogę. Pochodzę z innego obszaru kulturowego. Uczę się własnym tempem i przecież nie zależy mi tak na mówieniu, jak na rozumieniu. I zrobiłam już duży postęp. I klepię się po ramieniu i idę dalej. Choć niesmak często jeszcze pozostaje, to wiem, że wkładając wysiłek w naukę, osiągnę swoje cele. Pułapka numer trzy. Wymówki dotyczące wieku i braku talentu. Jestem za stara na naukę. Nie mam talentu do języków. To są klasyczne wymówki. Prawda jest taka, że mózg dorosłego człowieka ma niesamowite zdolności do uczenia się, tylko wymaga innego podejścia, systematyczności i wysiłku. Pułapka numer cztery. Unikanie wyzwań i nowych sytuacji. W A S A P oprócz lekcji indywidualnych dajemy uczniom dostęp do konwersacji dwa razy w tygodniu. Osoby, które nie przychodzą, mówią mi, jeszcze za mało umiem. Boję się, że nic nie zrozumiem. Nie dam rady. Boję się. Wstydzę. To błędne koło. Im bardziej unikamy wyzwań, tym mniej się rozwijamy. Jak zatem przejść z fixed mindset na growth mindset w nauce angielskiego? Bo przecież jest to możliwe. Nie musisz tkwić w tym samym nastawieniu. Proces zmiany wymaga świadomości i konsekwencji, ale efekty są gwarantowane. Przejdźmy przez pięć kroków, dzięki którym zmienisz swoje nastawienie. Krok numer jeden. Uświadom sobie swoje nastawienie. Świadomość własnych negatywnych myśli otwiera drogę do zmiany. Zwracaj uwagę na swoje wewnętrzne monologi. Czy mówisz sobie nie umiem, czy jeszcze nie umiem? Możesz sobie zapisywać negatywne myśli i przekształcać je w pozytywne afirmacje. Krok numer dwa. Akceptuj błędy jako część procesu. Nikt z nas nie zaczynał nauki czegoś nowego, będąc idealnym od samego początku. Więc błędy to część procesu nauki. I to od ciebie zależy, jakie będziesz miał do nich podejście. Dla osób z growth mindset błędy to informacja zwrotna, nie porażka. Każdy błąd to lekcja. Kluczem do sukcesu jest nauka na błędach, a nie unikanie błędów.
Dla przykładu, inny z moich uczniów miał taką sytuację, że podczas calla z obcokrajowcem został poprawiony przez tę osobę. Kiedyś spaliłby się ze wstydu, ale w tamtej sytuacji opowiadał, że pamiętał o naszej rozmowie i wykorzystał tę sytuację do nauki i zmiany swojego nastawienia. Okazał wdzięczność tej osobie za poprawę, zapisał sobie w głowie poprawne wyrażenie i dzięki silnym emocjom teraz już wie, jak powiedzieć poprawnie ten zwrot, którego wtedy użył. Krok numer trzy. Skup się na procesie, nie tylko na celu. Ciesz się małymi sukcesami. Nie myśl tylko o tym, że musisz mówić płynnie jak native speaker. Ciesz się, że udało ci się poprawnie zapytać o drogę, zrozumieć film bez napisów, czy przeprowadzić krótką rozmowę. Oceniaj swoje realne możliwości i doceniaj małe kroki do przodu, bo to dzięki nim zbliżasz się do celu. Sam wiesz, że nauka języka trwa długo i dla niektórych z nas może to być zniechęcające. Ale dzieje się to właśnie dlatego, że za bardzo skupiamy się na odległym celu, zamiast na chwili obecnej. Podziel tę długą drogę na małe cele, takie kamienie milowe. Dużo łatwiej będzie ci iść do przodu i zachować motywację. Krok cztery. Szukaj wyzwań i wychodź ze strefy komfortu. Nauka zaczyna się poza strefą komfortu. To tam dzieje się prawdziwy rozwój. Zapisz się na kurs konwersacji. Słuchaj podcastów tylko po angielsku, dopasowanych do twojego poziomu. Rozmawiaj z obcokrajowcami, nawet jeśli czujesz się niepewnie. Każde takie działanie to dobrowolne wyjście ze strefy komfortu, które stopniowo przyzwyczaja cię do stresującej sytuacji i pozwala obniżyć kortyzol i adrenalinę. Dzięki temu z czasem zauważysz, że stajesz się pewniejszy siebie w komunikacji po angielsku. I ostatni, krok piąty. Otaczaj się ludźmi z growth mindset. Z pewnością znasz to z własnego doświadczenia. Ludzie z twojego otoczenia mają ogromny wpływ na twoje nastawienie. Pomyśl o tym, jaki wpływ mają na ciebie osoby, z którymi spędzasz czas. Czy to są osoby, które cię inspirują, dodają skrzydeł, kiedy mówisz o nauce angielskiego, czy raczej te, które podcinają ci skrzydła tekstami w stylu daj spokój, tak się nie nauczysz. Jesteś za stary na takie rzeczy. Jak ja bym się tyle uczyła, co ty, to mówiłabym znacznie lepiej. To są prawdziwe słowa, które usłyszała moja kursantka. Wiem, że w pracy nie ma kontroli nad tym, kto jest naszym przełożonym czy współpracownikiem, ale mamy wpływ na to, jak reagujemy na ich komentarze i z kim spędzamy czas poza pracą.
Nawet jeśli w biurze musisz mierzyć się z negatywnymi opiniami, świadomie szukaj wsparcia i pozytywnych wzorców poza nim. Może to być grupa w szkole językowej, inni ambitni znajomi, czy nawet podcasty i książki, które karmią Twój umysł inspirującymi myślami. Pamiętaj, że Twoje środowisko to nie tylko ludzie wokół Ciebie, ale też treści, które przyswajasz. Podsumowując, drogi słuchaczu, zmiana myślenia z fixed na growth mindset to potężne narzędzie, które odblokuje Twój prawdziwy potencjał w nauce czegokolwiek. Pamiętaj, że Twoje zdolności nie są wyryte w kamieniu. Możesz je rozwijać i zmieniać, a każdy wysiłek, każda próba, nawet jeśli zakończona błędem, przybliża Cię do celu. W A S A P wierzymy w potęgę Growth Mindset i uczymy naszych kursantów, jak wykorzystywać to nastawienie do osiągania płynności w angielskim. U nas błędy są mile widziane, bo są dowodem na to, że próbujesz. Mam nadzieję, że ten odcinek zainspirował Cię do spojrzenia na naukę angielskiego z nowej perspektywy. Jeśli masz pytania lub chcesz się podzielić swoim doświadczeniem, zostaw mi komentarz na YouTube albo Spotify. Thanks for today and till the next time. Cheers!